Cześć, nazywam się Klaudia Piechanowska i jestem profilaktykiem zdrowia. A dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć trochę o bodźcowaniu. Każdy z nas, tych bodźców ma bardzo dużo w swoim otoczeniu. Są dźwięki, są obrazy, są różnego rodzaju jakieś impulsy i cały czas Twoja głowa to łapie. Cały czas Ty się tym w jakiś sposób nasycasz i w pewnym momencie może dojść do tego, że stajesz się przebodźcowany. No i w tym momencie dochodzi do takiego wewnętrznego nie mam siły, chciałbym coś z tym zrobić. I jest kilka na to sposobów, jak z tym nie mam siły sobie poradzić. Po pierwsze, jeżeli możesz, a oczywiście pamiętaj, że są rzeczy, na które masz wpływ, to jest to, żebyś odciął się od social mediów. Naprawdę, uwierz mi, dopływ informacji, które mamy ciągle z internetu, z telewizji, z radia, non-stop wpływają na to, jak się czujesz, jak myślisz, jak funkcjonujesz i może dojść do pogorszenia twojego zdrowia psychicznego. No a wiesz o tym, że zdrowie to jest całość, to nie jest tylko ciało, ale też jest to, jak czuje się twoja głowa, więc warto o to dbać. Czyli tak, odetnij się na tyle, ile jest to możliwe od internetu. Jeżeli informacja będzie chciała Cię dosięgnąć, to ona i tak to zrobi. Nie martw się, zawsze znajdzie do tego drogę, a Ty możesz ograniczyć ich ilość w ciągu dnia, która do Ciebie dociera. Możesz ten czas poświęcić na coś, co będzie Cię rozwijało bądź wyciszało. Możesz to poświęcić na swój samorozwój, możesz w tym czasie zacząć uczyć się nowych umiejętności. Na przykład możesz zacząć oglądać jakieś wartościowe wykłady, a później opowiadać o tym swojej rodzinie, swojemu otoczeniu. Myślę, że w tym momencie zyskuje większa ilość osób, bo ty się uczysz tego, jak opowiadać, twoja pamięć jest ćwiczona, a do tego jeszcze uczysz się wystąpienia publicznego. A twoja rodzina dodatkowo zdobywa nowe informacje, a najlepsze są oczywiście ciekawostki. No i następna rzecz jest taka, że przecież możesz zawsze poświęcić czas wyciszenia organizmu na to, żeby po prostu zrobić coś dla siebie w postaci nawet takiego odpoczynku psychicznego, w postaci czytania książki. Ja bardzo tę metodę lubię, bardzo mnie to wycisza, szczególnie praktykuję to przed snem, kiedy te wyciszenie jest mi dużo bardziej potrzebne. No i tutaj ważna uwaga, przed snem stara się już totalnie nie korzystać z mediów. Już nawet nie chodzi o wpływ niebieskiego światła na zasypianie, ale chodzi o to, w jakich emocjach kładziesz się spać i co zostaje w twojej głowie. Twoja głowa później cały czas tą informację mieli, przetwarza, no i często nawet w postaci snu ci się to pojawia i może zdarzyć się tak, że po prostu będziesz niewyspany rano, bo tą informację cały czas przeżywasz w sobie. Więc odłóż to. Poczytaj książkę, zrób jakąś fajną rzecz dla siebie, kolorowanka. Wiem, że dużo osób z tego korzysta, jest bardzo zadowolona.
Kolorowanki są nie tylko dla dzieci, są też dla dorosłych. Łączenie kropek, rozwiązywanie sudoku, krzyżówek. Są to rzeczy, które bardzo wyciszają, które sprawiają, że dużo łatwiej się funkcjonuje i przede wszystkim też zdobywasz jakąś wiedzę, doświadczenie, coś, co wpływa na Twój rozwój. Jeżeli zastanawiasz się nad tym, jak ograniczyć się od bodźców, to powiem Ci jako ciekawostkę, że istnieje coś takiego jak komory sensoryczne. I osoby, które z nich korzystają, są totalnie odcięte od wszystkich bodźców, czyli nie ma żadnego dźwięku, nie ma światła, nie ma tak naprawdę zapachu, wszystko jest takie neutralne i po pewnym czasie nasz mózg zaczyna sam pragnąć tych bodźców z zewnątrz, że to jest takie nieswoje, bo tak jak Ci wcześniej wspominałam, cały czas otacza Cię jakiś bodziec. Dźwięk, kolor, obraz, ruch, cały czas coś się dzieje. Dodatkowe informacje, które gdzieś się pojawiają, no i to wszystko tworzy to Twoje samopoczucie. Więc lepiej niż komora sensoryczna zadziała wyciszenie Twoje indywidualne i Twoja technika radzenia sobie z tym napięciem, którą na pewno masz już wypracowaną, bo każdy z nas ją kształtuje. Nie zawsze ona jest doskonała, ale ona pozwala nam się od tego odciąć. I powiem Ci też jako ciekawostkę, że ludzki mózg ma coś takiego, co go chroni przed za dużą ilością informacji. I nazywa się to wyparcie. Wyparcie ma na celu to, żeby zdystansować nas od rzeczy, na które nie mamy wpływ. I w momencie, kiedy czujemy się przebodźcowani, kiedy tych informacji dzieje się za dużo, kiedy dzieją się złe rzeczy, przestajemy myśleć o nich, że to coś właściwie dzieje się w naszym otoczeniu. Odsuwamy od siebie tą myśl i zaczynamy funkcjonować w taki własny sposób. A przede wszystkim, jeżeli jesteśmy w jakiś sposób ograniczeni i mamy zmienioną swoją taką rutynę, ten nawyk, automatyzm, który wypracowaliśmy przez jakiś czas, to często brakuje nam takiego poukładania dnia. Przestajemy mieć ten dzień zaplanowany po swojemu i nie mamy poczucia tego, że mamy kontrolę i sprawczość nad własnym życiem. Dlatego w momencie, kiedy jesteśmy od tego w jakiś sposób odcięci, postarajmy się tworzyć samodzielnie tą rutynę w swoim codziennym funkcjonowaniu tam, gdzie jesteśmy. Bo tak jak pewnie pamiętasz, na nawyk właśnie taką główną, ważną rzeczą składa się wskazówka i ta wskazówka może być w postaci otoczenia, w postaci rzeczy, które robisz. Ja taką wskazówkę mam właśnie, kiedy zmieniam otoczenie, kiedy rano ćwiczę.
To przyznam szczerze, że kiedy przyjeżdżam na przykład do rodziny, to dużo ciężej jest mi się zebrać, bo nie mam wskazówki w postaci właśnie tego otoczenia. Mimo tego, że godzina się zgadza, mam rzeczy, jestem przygotowana, to nie mam wskazówki w postaci otoczenia, do którego jestem przyzwyczajona. I też możesz tego doświadczać na własnej skórze. No i pamiętaj o tym, jeżeli sobie nie radzisz z daną sytuacją, warto, żebyś zainwestował w swoją głowę. Twoja głowa jest tak samo ważna, a nawet i nie ważniejsza niż twoje ciało. Ale pamiętaj, podchodź do ciała holistycznie, pamiętaj o swoim zdrowiu psychicznym i zdrowiu fizycznym. Jeżeli twoje zdrowie fizyczne, to idziesz do lekarza, więc jeżeli twoje zdrowie psychiczne nie daje rady, to warto zgłosić się do psychologa, do psychoterapeuty i nie jest to w żaden sposób określające, oceniające, mówiące, że należy do jakiejś grupy społecznej, tylko świadczy to o tym, że jesteś świadomy i dbasz o swoje zdrowie w całości. Ja Ci życzę tego zdrowia i życzę Ci wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.